Witajcie w kolejnym wydaniu W blasku Flesza.
Przychodzimy do Was z nowinkami ze świata kultury zarówno z Polski, jak i z zagranicy.
W dzisiejszym odcinku witają Was Pola Ruła
i Patryk Stefańczyk. Jako reprezentantkę Polski w 67. konkursie piosenki Eurowizja wybrano Blankę Stajkow z utworem Solo. Wokalistka po usłyszeniu werdyktu nie cieszyła się długo. Oskarżano ją o zwycięstwo dzięki znajomościom i ustawionemu głosowaniu, a także o plagiat. Zrozpaczona postanowiła podzielić się swoimi odczuciami za pomocą profilu na Instagramie. Zamiast cieszyć się z tego sukcesu, muszę mierzyć się z falą hejtu i niewyobrażalną burzą. Piosenkarka mimo fali krytyki postanowiła nie rezygnować z udziału w konkursie.
Jedno z najbardziej wyczekiwanych wydarzeń roku stało się faktem. 57. finał Super Bowl przeszedł do historii, a wraz z nim słynny już halftime show, którego gwiazdą była Rihanna. Artystka w kilkunastominutowym występie zaprezentowała fragmenty najgłośniejszych singli. Jednak to, co przykuło największą uwagę fanów, to ciążowy brzuszek Riri. Wiele osób spodziewało się, że występ ten będzie zapowiedzią powrotu piosenkarki na scenę. Jednak wszystko wskazuje na to, że tak się nie stanie. Warto wspomnieć, że Rihanna nie tylko zaśpiewała na Super Bowl, ale i zaangażowała się w promocję swojej marki Fenty Beauty, poprawiając makijaż właśnie tymi kosmetykami w trakcie wykonywania utworu przed milionami widzów.
Miley Cyrus wraca do fanów już z ósmym krążkiem Endless Summer Vacation. 10 marca odbędzie się premiera płyty zarówno online, jak i w sklepach stacjonarnych. Gwiazda muzyki pop ukazuje się z nową energią, pewniejsza siebie i zdecydowanie silniejsza, co widać w numerze Flowers. Płyta ma być refleksją nad przeżyciami psychicznymi i fizycznymi artystki. A co sądzą o niej dziennikarze Flesz Kultura?
10 marca miała miejsce premiera nowej płyty Miley Cyrus Endless Summer Vacation. No i co, jak sądzicie, jak wam się spodobały te piosenki?
To może ja zacznę. Szczerze mówiąc, ja się trochę obawiałam, bo po tym jak wyszedł singiel Flowers, bałam się trochę, że cała płyta może nie dorównać temu, ale nic bardziej mylnego, bo uważam, że jest to najlepszy z wszystkich 8 albumów Miley i jestem po prostu z niej dumna, naprawdę. Nie ma piosenki, która mi się nie podoba. Nawet jadąc samochodem nie przewijam ani jednej, gdzie to dużo znaczy, bo zazwyczaj po 30 sekundach już leci kolejna, więc tak.
Mi się bardzo podoba ze względu na to, że ona jest też totalnie inna niż te wszystkie poprzednie albumy. Miałam swój faworyt, którym był Bangerz, czy tam jak to się tak generalnie mówi, ale ja zawsze mówiłam Bangerz.
Bangers generalnie, ale no dobra.
No, ale to była moja ulubiona płyta i teraz uważam, że to jest taki dobry konkret i dorównuje do tej poprzedniej.
Ale Bangerz też brzmi nice.
Wydaje mi się, że już będzie na tym pierwszym miejscu jednak ta, co wyszła teraz. Mam też piosenki rzeczywiście, które w ogóle nie przewijam. I jedną przewijam ze względu na to, że jest taka mówiona. Możecie mi tylko przypomnieć.
Handstand.
Tak, jest bardzo mówiona.
Handstand generalnie to jest moja ulubiona.
Na przykład ja, no mi nie przypada do gustu, ale no każdy lubi co innego i ja jednak tą tylko przewijam, resztę słucham zawsze do końca, także.
No ja właśnie też miałem duże oczekiwania, tak jak Martyna mówiła. No i niestety po pierwszym przesłuchaniu moje pierwsze odczucie było takie, że kurde, chyba nie sprostała tym oczekiwaniom, bo chyba były po prostu zbyt wygórowane, ale z każdym kolejnym przesłuchaniem uważam, że płyta jest coraz lepsza. No i na pewno mam ją w top 3 całej jej dyskografii. Jeszcze nie mogę powiedzieć, czy jest najlepsza, tak jak ty, ale myślę, że jest naprawdę solidna.
Przede wszystkim chyba chciałbym powiedzieć, że no musiałem poświęcić trochę czasu, 3 dni mi zajęło, żeby zrozumieć tę płytę. I tak naprawdę, jeżeli jakby... Moim zdaniem ta płyta po prostu składa się ze wszystkiego, co Miley kiedykolwiek robiła. Jakby nie możecie znaleźć tam jakiegoś konkretnego bangera. Jakby po prostu wszystko jest złożone ze wszystkiego, co Miley robiła i moim zdaniem dlatego ta płyta jest wyjątkowa. A no jeżeli chodzi o mojego faworyta, no to prawdopodobnie jest River i Handstand.
Ale w ogóle niesamowita jest ta różnorodność kompozycji na tej płycie, bo mamy tam pop, rock, country, dosłownie wszystko i pokazuje to też tą świadomość, jaką Miley teraz, im jest starsza, tym więcej jej ma świadomość głosu. To jest niesamowite.
Tak, to jest taki miszmasz, ale mimo wszystko to się wszystko spaja w jedną całość, bo jest ten taki wakacyjny vibe, jak sam tytuł wskazuje, i po prostu już nie mogę się doczekać, aż odpalę ten album, leżąc sobie na plaży w sierpniu czy w lipcu.
Mhm.
To jest moje marzenie na ten moment.
Oj tak.
No i też płyta chyba jest też poświęcona tym, co ostatnio przeżyła, tak jednak rozstała się ze swoim chłopakiem i było to dla niej widocznie no, bardzo ciężkie przeżycie i chciała to też trochę wyłożyć na papier i napisała o tym piosenki i to też bardzo niektóre teksty, niektóre zdania są bardzo mocne jakby o czym śpiewa, skierowane w jego stronę, także
Oj tak. No. Współczuję mu, szczerze mówiąc.
<laughs> ja również.
<laughs> Wymierzyła mu trochę cios.
<laughs> Ciekawe, co on myśli, jak to teraz słucha wszystkiego
No.
Mi się wydaje, że on tego nie słucha.
i jakie ma przemyślenia.
Nie pozwala mu nowa.
Nie no co ty, on już o północy był pierwszy, który przesłuchał, ja go czuję.
Całkiem możliwe, może nas wyprzedził, co nie?
W końcu jego urodziny, nie?
Tak, ale może odejdźmy od ploteczek i wróćmy do muzy.
No właśnie.
Ja bym powiedział o moim faworycie i tu jestem bardzo zaskoczony, co jest moim faworytem, bo jest to piosenka Island, czego bym się totalnie nie spodziewał, bo raczej na co dzień słucham właśnie bangerów, bardziej energicznych piosenek. Natomiast Island jest takie bardzo do chillowania, spokojna nutka, właśnie z takim wakacyjnym vibe'em i po prostu bardzo mi przypadło do gustu. I to jest coś innego w dyskografii Miley. Wrócił ten taki bardziej delikatna barwa głosu, za czym też trochę tęskniłem po Plastic Hearts, bo tam bardziej było rockowo, a tu jest tak delikatnie, tak smooth i to mi się bardzo podoba.
Mhm.
Podsumowując, życzymy Miley Cyrus jak najwięcej sukcesów w życiu prywatnym i czekamy na następną płytę, chociaż ta też była bardzo, bardzo dobra.
Ed Sheeran zapowiada nowy album. Piąta płyta brytyjskiego artysty będzie nosić tytuł Subtract, a jej premierę zapowiedziano na 5 maja. W poście zamieszczonym na social mediach Sheerana przyznał, że pracował nad albumem od ponad dekady, aby stworzyć kompletne i szczere dzieło. Artysta przekazał także, że na płycie znajdzie się aż 14 utworów.
3 marca do kin trafił Filip, najnowszy dramat wojenny opowiadający o Żydzie ukrywającym swoje pochodzenie, przebywając na terenie Niemiec. Na ekranie zobaczymy m.in. Eryka Kulma juniora, znanego m.in. z ekranizacji Kamienie na szaniec czy serialu Bodo.
Jedna z topowych produkcji, którą każdy z nas widział choć raz w życiu, powróciła do kin z okazji 25. rocznicy powstania kultowego filmu katastroficznego, opowiadającego historię zatonięcia brytyjskiego transatlantyka w wyniku zderzenia z górą lodową. Widzowie mogą po raz kolejny wrócić do tego wydarzenia i obejrzeć Titanica na wielkim ekranie.
Rozdanie nagród filmowych Orły 2023 odbyło się 6 marca. Jest to polski odpowiednik Oscarów. W tym roku najwięcej statuetek zgarnął IO Jerzego Skolimowskiego, który również jest tegorocznym kandydatem do Oscara.
Zamaskowany morderca znowu wraca na ekrany. Krzyk 6, czyli kolejny film z serii, premierę miał 8 marca. W tym powszechnie znanym horrorze możemy spotkać takie gwiazdy jak Jenna Ortega, Courteney Cox oraz Melissa Barrera.
Teraz coś dla fanów książek. Już od 1 marca na platformie Prime Video możemy oglądać najnowszy serial na podstawie książki Taylor Reid Jenkins pod tytułem Daisy Jones and the Six. Opowiada o losach młodziutkiej piosenkarki i zespołu The Six, do którego dołącza. Jeśli kochacie muzykę, to z pewnością zarówno książka, jak i serial przypadną Wam do gustu.
Nowa odsłona cieszącego się popularnością filmu Creed weszła do polskich kin 3 marca. To już trzecia część opowieści o bokserze. Według statystyk jest to najlepszy kasowy wynik otwarcia trylogii.
Od 7 marca Teatr Nowy w Poznaniu zaprasza na spektakl Matka. Opowieść, być może stanowiącą autobiografię Witkacego. Dramat ten to uniwersalna historia o więziach rodzinnych, które z czasem mogą przerodzić się w więzy. W końcu nikt inny jak własna rodzina potrafi wspierać nas w pierwszych latach życia, a ostatecznie pożreć, gdy zaczynamy wyrażać potrzebę niezależności.
Po latach na scenę Teatru Polskiego w Poznaniu powraca Dracula Vagina Dentata. Sztuka ta, jak opisuje sama reżyserka, to współczesny mit wampira. Główna bohaterka w wieku nastoletnim jest na naszych oczach pożerana przez nowe media, wysysana z osobowości i kuszona obietnicami wiecznego piękna. Ale zostaje schwytana w pułapkę internetu, zanim zdąży przekroczyć próg dojrzałości. Czy taki komentarz społeczny jest nadal aktualny w 2023 roku?
Już 17 marca premierę ma kolejna część gry WWE. WWE 2023 to gra oparta na walce wrestlingowej, w której można wcielić się w jednego z topowych zawodników tej dyscypliny, ale też stworzyć swojego spersonalizowanego zawodnika, który będzie się piął po szczeblach kariery.
Nowa gra, w której możesz stworzyć własną opowieść, Storyteller.
Ma premierę 23 marca. Jest to gra logiczna, której celem jest stworzenie przez gracza opowieści w komiksowej oprawie graficznej.
Fani gry roku 2022 Elden Ring wreszcie mogą odetchnąć z ulgą. Po prawie dokładnym roku od ukazania się gry, studio From Software opublikowało na Instagramie tajemnicze zdjęcie z komunikatem, że pracuje nad nowym dodatkiem. Na podstawie tego zdjęcia społeczność gry wysnuła niezliczoną ilość teorii, tematów na Reddicie czy filmów na YouTubie, co pokazuje, jak bardzo zaangażowani są w dalszym ciągu fani tej gry.
Team Ninja po wielkim sukcesie Nioh 2 uraczył nas kolejną produkcją z gatunku Souls-like. Tym razem studio zabierze nas w podróż do Chin za czasów dynastii Hana i postawi przeciwko wojennym legendom takim jak Guan Yu, Zhang Fei czy Lu Bu. Fanom trudnych wyzwań serdecznie polecamy Wo Long Fallen Dynasty, w której grać możemy już 3 marca.
Napięcie między Hailey Bieber i Seleną Gomez nadal wzrasta. Żona Justina Biebera w minionym tygodniu straciła ponad milion obserwujących po tym, jak wraz z Kylie Jenner śmiały się z wyglądu Seleny na Instagramie. W odwecie fani szybko odszukali i porównali zachowania Hailey, które okazały się zaskakująco podobne do tych Seleny. Były to na przykład rozpoczęcie kanału kulinarnego na YouTubie, przywołanie tej samej idolki, którą była Britney Spears, powtarzanie tych samych słów podczas wywiadów, a nawet niemal identyczny tatuaż. Odnaleziono również stare wpisy Hailey na Twitterze, gdzie gwiazda wypowiada się na temat tego, że jest dużą fanką ówczesnego związku Biebera i Seleny. Hailey, czy to już obsesja? Na to pytanie szukają odpowiedzi nasi dziennikarze.
W 2023 roku drama Hailey Bieber i Selena Gomez wraca do nas zdwojoną siłą. Wszystko za sprawą TikToka oraz szerokiej rzeszy fanów, którzy albo dramę podkręcają, albo przedstawiają rzeczywiste fakty. Być może Ola zacznie?
Tak, zaczęło się od tego, że paparazzi przyłapali Selenę Gomez na wakacjach, kiedy była w samym stroju kąpielowym, a z racji tego, że choruje na toczeń i bierze sterydy, stała się troszkę grubsza. Później Hailey Bieber razem z Kylie Jenner nagrała TikToka, w którym właśnie niedokładnie jest sprecyzowany w Selenę, ale fani Seleny podkręcają to w ten sposób, że body shaminguje po prostu Selenę.
Może ten TikTok by nie przykuł takiej wielkiej uwagi, gdyby nie to, że Hailey od razu go usunęła i wyjaśniła, że to jakby nie było celowane w nikogo i fani bardziej to podchwycili, no bo wiecie, jeżeli nie macie jakby nic na sumieniu, no to raczej aż tak się nie tłumaczycie. I właśnie przez to fani zaczęli tworzyć te teorie spiskowe i to poszło właśnie w tą stronę, która, jak można teraz zauważyć, no trochę się dzieje.
No jak właśnie wszyscy na pewno wiemy, fani i w ogóle ludzie to straszny hejt teraz sieją na Hailey, przez to właśnie, że wszyscy myślą, że to było skierowane typowo do Seleny, no a jak wiemy, Selena to była Justina Biebera, a Hailey jest żoną Justina.
Ludzie zaczęli zauważać, że Hailey być może kopiuje styl Seleny, być może nadal ma w sobie zazdrość o to, że Selena była przez dłuższy czas, chyba 8 lat z Justinem Bieberem. Co uważacie na ten temat? Czy to jest prawda, czy to jest już naciąganie faktów i szukanie dziury w całym?
Ja myślę, że to jest dużo w ogóle przypadków, dziwnych przypadków, bo na przykład Selena ma wytatuowaną literkę G za uchem i tak samo Hailey sobie wytatuowała. Albo Selena dostała pierścionek od Justina z literką J, a też Hailey sobie teraz wytatuowała na palcu taką <laughs> samą literkę. No i to w ogóle trochę za dużo przypadków mi się wydaje.
Tak, można teraz zauważyć bardzo dużo TikToków, gdzie są właśnie porównania, że Selena była ubrana w to, no i nagle po paru dniach na przykład Hailey założyła bardzo podobną stylizację, albo nawet taki sam wzór, wszystko było takie bardzo podobne i też, no, nie ukrywajmy, jest dużo tweetów, ludzie znaleźli stare zdjęcia, gdzie no Hailey widać, że była fanką Justina, no i też Justina i Seleny, gdy byli w związku i była po prostu zawsze były te hasztagi, że Jelena forever, coś takiego, więc jakby no na pewno Hailey była po prostu ich fanką.
Jeśli to prawda i faktycznie ma obsesję, to no jestem ogólnie zdołowana tym faktem, bo jakby rozumiem jeszcze, gdyby Selena miała obsesję na punkcie tego, że wiecie, była dziewczyna Justina, no to może mieć jakąś tam jeszcze zazdrość o tą Hailey, a tutaj jak można być już być żoną Justina Biebera i być zazdrosną o jego byłą, robiąc to, co ona i naśladując ją.
Ludzie też spekulują, że ona po prostu chce być nią, żeby jakby po prostu, wiecie, mieć tego Justina, no bo też wiadomo, no Hailey poznała Justina przez swojego tatę, który też jest tam sławną osobą i ludzie na przykład też się tego czepiają, że Selena no jest aktorką, piosenkarką, a właśnie no Hailey jest głównie sławna przez to, że pochodzi ze sławnej rodziny.
Ma sławnego tatę.
Wiele ludzi zwraca też uwagę, że Hailey być może nakręcaniem tej całej dramy, czy też kopiowaniem Seleny zwiększa sobie zasięgi. Tak jak mówiłaś, jest bardziej znana z influencerstwa obecnie niż z kariery modelingowej, którą prowadziła. No i tutaj taki najważniejszy chyba temat to nieszczęsna laminacja brwi. Być może teraz Julka zacznie.
Wiesz co, co do laminacji brwi, to może dziewczyny się wypowiedzą, ale ja chcę się wypowiedzieć, jeśli powiedziałaś tutaj o zwiększaniu zasięgów. W tym momencie ona wzięła i po prostu Straciła te zasięgi. 200 tysięcy osób ją przestało po prostu obserwować.
Nawet nie więcej?
Teraz już na pewno więcej.
No. Więcej.
Czy można powiedzieć, że tutaj był jednak odwrotny efekt? Ten hejt się na nią wylał w końcu.
Właśnie nawiązując do utraty zasięgów i do tej laminacji brwi, Kylie Jenner została wkręcona do tej dramy. Właśnie Selena dodała tam TikToka albo Instastory, już nie pamiętam, gdzie napisała, że przesadziła z tą laminacją. No i nagle Kylie Jenner dodaje Instastory, że właśnie gdzie pokazuje swoje brwi, że to był wypadek i nagle potem jest dodany screen z FaceTime'u z Hailey, że no, gdzie pokazują brwi po prostu i ludzie też połączyli fakty, no i że jakby jak można było tego nie widzieć, że to jest nawiązanie do Seleny.
Dobrze, no może jeszcze na koniec dowiedzieliśmy się o pewnym poście, który wstawił Justin Bieber 15 minut temu i co w tym poście jest?
Zdjęcie, jak się całują z Hailey.
<laughs> A czemu ten post tak zwrócił naszą uwagę?
Myślę, że tego możemy się dowiedzieć już na Instagramie.
Kończymy. <laughs>
Polski raper Żabson dodał w ostatnim czasie na Instagrama zdjęcie z Mią Khalifą i podpisał je „Możesz być moją sidehoe”. Spotkało się to z odpowiedzią Mii, która napisała, że raper jest żałosny i nie ma szacunku do kobiet. Nadmieniła również, że Żabson błagał ją o powtórzenie zdjęcia, bo pierwsze nie przypadło mu do gustu. Ponadto Mia zwróciła się na swojej relacji do Lii Jankowskiej, dziewczyny rapera, że ta zasługuje na więcej i powinna zmienić partnera. Po olbrzymim zainteresowaniu internautów tą sprawą, Żaba przeprosił Mię na swoim Instagramie. A co o tej sprawie do powiedzenia mają nasi dziennikarze?
Moi drodzy, w ostatnim czasie w internecie powstała, można powiedzieć, naprawdę wielka burza. Żabson, ulubiony nasz Żabson, wstawił zdjęcie z Mią Khalifą z ciekawym podpisem. Czy słyszeliście w ogóle o tej akcji? Igor.
No, słyszałem i tak szczerze to nie wiem, co o tym myśleć, bo jakby no ten opis był cringe'owy i jakby no tego się nie da ukryć. Wiadomo, że Mia Khalifa no, ma przeszłość taką, jaką ma, no, była gwiazdą porno, natomiast myślę, że jej gdzieś zbulwersowanie się tym tematem no, również było dosyć trafne, natomiast później nie kumam już tego, co działo się dalej, czyli te Instastory chociażby, na którym było zdjęcie dziewczyny Żabsona i <laughs> jakby tam pisanie, że zasługujesz na kogoś lepszego i tak dalej, no tego już nie kumam, nie? I mam takie rozdwojenie jaźni, nazwijmy to.
Gosia, a ty co myślisz na ten temat?
No, ja się tak naprawdę zgadzam tutaj z tą opinią, bo moim zdaniem w momencie, kiedy Żabson wypuścił filmik, w którym przeprasza tak naprawdę za całą sytuację i zmienia opis tego posta, no to Mia tak naprawdę wtedy wstawia to zdjęcie z Lilą, to Instastory, no i uważam, że to już jest troszeczkę przesadzone, że trochę poszło to za daleko już w tym momencie.
A Pola, czy ty uważasz, że to jest przesadzone, czy może takie w punkt, żeby sobie zrobić, że tak powiem, ten punkt wyżej sławy?
Wiecie co, wydaje mi się, że każda drama w internecie, a na pewno większość z nich po prostu gdzieś tam ma to do siebie, że się rozwija do takiego największego momentu, gdzie można dawno to już skończyć, a jednak dalej się ciągnie. Co ja uważam na ten temat? No, rozumiem zdenerwowanie Mii, no bo jednak taki opis, no troszeczkę powiedzmy nie na miejscu, ale zdecydowanie mogło się to skończyć szybciej i po prostu jakoś tak bez większego szumu, wydaje mi się.
Mhm. Jakby można powiedzieć, że Mia jest akurat tą osobą, która jest dość popularna na świecie, no Żabson głównie w Polsce, ale czy uważacie, że no pozycja tutaj popularności jako takiej, można powiedzieć, Żabsona przez tą akcję jakoś wzrośnie i ten poziom, nie wiem, sprzedawania płyt czy odtworzeń tych utworów wzrośnie? Gosia, co myślisz na ten temat?
Ja myślę, że właśnie odwrotnie, bo była taka sytuacja, że kiedy fani zobaczyli pierwszy raz ten post, to też mieli taki niesmak i zaczęli po prostu zgłaszać ten post. Też im się to nie podobało, w jaki sposób się Żabson zachował. No i wydaje mi się, że przez tą całą sytuację Żabson tak naprawdę mógł stracić fanów, a nie ich zyskać. Tak.
Mhm.
Ja myślę, że po wyświetleniach przede wszystkim widać, że kariera Żabsona to już raczej jest równia pochyła w dół. Ostatnie numery robią bardzo słabe wyświetlenia. Ostatnio wyszedł numer z Okim i Oki jest jednym z najpopularniejszych artystów w tej chwili, a ten numer w ogóle nie wiem, czy on teraz 100 tysięcy wyświetleń ma.
Nawet nie słyszałam szczerze o nim,
No, hop. No, także no,
także to wydaje mi się, że mówi samo za siebie.
tak.
Ogólnie cała ta piosenka nie jest zbyt nieudana, którą podpisał pod postem.
Ale tak szczerze powiem wam, że bardzo dużo ludzi ma coś takiego teraz, że nieważne jak się staniesz sławny, ważne, że będą mówili, nie? I wydaje mi się, że na pewno ktoś, na przykład jakiś obserwator Mii Khalify chociażby zobaczył to na jej story i stwierdził, dobra, zobaczmy kto to, nie? I sobie wszedł i przesłuchał powiedzmy tam, nie wiem, jakiejś jednej piosenki. No nie fajnie <laughs> moim zdaniem taką sławę w ten sposób osiągnąć, nie?
Ale czy uważacie, że takie zakończenie sprawy poprzez przeprosiny jakby rozwiąże tą sprawę, czy... No bo możemy przyznać, myślę tutaj wszyscy, że ta sprawa się będzie ciągnęła za nim dalej. I to nie będzie tak, że to jest jednorazowa akcja, tydzień jest po sprawie.
Mhm.
Czy według was da się z tego jakoś jeszcze z twarzą wyjść chociaż?
Uważam, że to, że przeprosił, to jest jakby jak najbardziej okej. Zrobił, myślę, że najwięcej, ile mógł. I może na tym warto by było poprzestać, nie?
Mhm. Igor?
A ja się nie zgadzam z tym, że to jakoś będzie się za nim ciągnęło. W sensie mnóstwo raperów robiło zdecydowanie gorsze rzeczy i miało zdecydowanie gorsze zarzuty i myślę, że jeden głupi post to nie jest coś, co zniszczy mu karierę. A czy ciężko powiedzieć, że jeszcze ma jakąś karierę, bo <laughs> przy tych liczbach to już jest raczej przygoda z muzyką, ale no fakt faktem, że no myślę, że to nie ma większego wpływu.
Mhm. Gosia, krótko, co na tym myślisz? Co o tym myślisz?
No ja tak naprawdę zgadzam się z tym wszystkim, co tutaj <laughs> powiedzieli moi koledzy i tak naprawdę no tyle.
Tak. Kończąc tą dyskusję, podsumowując, była wielka afera, można powiedzieć w cudzysłowie, był Żabson, Mia, zobaczymy, co będzie dalej. Skończyło się na przeprosinach, ale zobaczymy, czy te akcje, tak jak Igor wspomniał o równej pochyłej tutaj tego wokalisty, no jednak przyniosą mu jakiś rozgłos, czy to już, że tak powiem, można powiedzieć, jest dno i 2 metry mułu.
Travis Scott został oskarżony o napaść. Ponoć zaatakował inżyniera dźwięku i spowodował przez to uszkodzenie sprzętu nagłaśniającego o wartości 12 tysięcy dolarów. Zdarzenie miało mieć miejsce 1 marca w klubie Nebula na Manhattanie w Nowym Jorku. Policja nie mówi o postawieniu zarzutów raperowi, ani nie wymienia go jako podejrzanego w sprawie. I tym kończymy kolejne podsumowanie w Blasku Flesza.
Zapraszamy Was do śledzenia nas na naszych social mediach Flesz Kultura, Flesz Sport oraz Flesz Polityka.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!